Witamy bardzo serdecznie na dniu poświęconym naszemu patronowi, błogosławionemu Janowi Pawłowi II. Chcemy uczcić jego pamięć, dlatego zbieramy się tutaj, aby przybliżyć jego osobę. Na pewno znamy go z telewizji, ze zdjęć, w internecie są prezentacje. Z takich miejsc, może też z jego nauczania, kiedy słyszymy urywki tych kazań, ale na pewno nie było tak do końca, że mogliśmy go spotkać osobiście. Dlatego musimy sobie przypominać zawsze jego osobę i dzisiaj jest ten dzień szczególny, rocznica 34. rocznica wyboru błogosławionego Jana Pawła II na papieża, naszego rodaka. Dlatego też zachęcam i zapraszam do udziału, wsłuchania się w to, co przygotowały nam tutaj dzieci. Proszę otworzyć swoje serca i niech łaska Boża przepływa.
Biały dym. Zatrwały ze szczęścia serca Polaków. Karol Wojtyła został papieżem. W Krakowie rozdzwonił się dzwon Zygmunta. Jakże radosna dla Polski wybiła godzina. Wybrany na tron apostolski kardynał Wojtyła. Radosna wieść, niby strzałą ponad światem bierze, wszyscy sobie powtarzają, Polak jest papieżem.
Dzwony się rozkołysały radosnym rozgłosem. Zygmuntowski dzwon prastary brzmi potężnym głosem. Polak, Polak na stolicy Piotrowej zasiądzie, namiestnikiem Chrystusowym wreszcie Polak będzie. On Piasta rodu potomek, Mieszków Jagiellonów, przez kajdany i niewolę szedł do tego tronu. Każda grudka jego ziemi, przesiąknięta łzami ludzkich istnień, spalonymi żyzna popiołami.
Oto znowu carska kraina, którą krew spływa. Na papieżu swojego syna z trudem wychowała. Pójdź za mną, Panie, powiedział swe oddane słowa. Tobie ja powierzę słynną Łódź Piotrową.
A gdy bezbożnictwa walem łódź uderzą twoją, nie lękaj się, płyń wytrwale, jam jest wśród burz z tobą, bo na Piotrowej okładce Kościół mój wzniesiony pokona szatańskie moce, on niezwyciężony.
By uczcić papieża, trzeba dobrać słowa, by prawdziwa była zawsze słów wymowa o jego wielkości i pracy codziennej, o jego wysiłku miłości niezmiennej. Dlatego, co dobre i co sprawiedliwe, co oznacza prawdę i to, co uczciwe.
Miłowany
Tomasz Rodak, człowiek wiary, papież wielki i wspaniały, podróżował, odwiedzając wszystkie kraje, jednak o ojczyźnie pamiętając stale. Był jej wierny i oddany, chociaż mieszkał w Watykanie. Lubił przyrodę, kochał góry i był żartobliwy z natury. Pamiętał o dzieciach szczerze i mówił: w Boga wierzę. On tak jak nikt na świecie miał czyste serce przecież. Jego dusza odpłynęła, ale wspomnień o nim ze sobą nie wzięła. W naszych sercach pozostanie jego wielkie powołanie, jego długie panowanie.
W każdym domu, w każdym kościele zawieszono na ścianie obraz. Smutek w radość szybko się zmienia, jeśli spojrzysz na niego choć raz. Portret tajemniczy w złotych ramach potężnego władcy świata, który stał się wzorem dla wszystkich, pamięć o nim płynie w latach.
Choć niżej brakuje podpisu, nie zastanawiasz się czas długi. Wiesz, że patrzy na ciebie Jan Paweł II, więc skieruj do niego swe myśli, w ciszy, w skupieniu, w pokorze. Powie Piotru zaniesie do nieba naszych westchnień całe morze. On odtąd otrze łzę patrzącemu, wyciągnie świętą dłoń w potrzebie, doda sił otuchy i wiary, bo przecież jest w ciebie.
Umiłowany Ojcze Święty, świeć nam wykładem swojego męstwa. Bądź wzorem pracy i modlitwy, serce cierpienia, kolano zwycięstwa.
Potrzebny było
Matki Boga, piękna, piękna i miłością ze wspaniały, chodziłeś po ziemi, siejąc ziarno, dzisiaj zbierasz plony w blasku chwały. Ty ukochałeś Zbawiciela, Króla pokoju i miłości, w cierpieniu Go naśladowałeś, teraz królujesz we wieczności.
Łuka jego ciągle żywa, blask prawdy i uzdrowienia. On dary Boże, tu wciąż prowadzi swój Kościół do wznowienia. Chociaż dla niego wieczna światłość, dla nas ziemskie wychowanie. On nie przeminął i w naszych sercach na zawsze pozostanie.
Dziękujemy bardzo za obejrzenie i wysłuchanie naszego przedstawienia. Warto jest jeszcze może dodać, że jesteście bardzo bliscy papieżowi, pomimo tego, że on odszedł do domu Ojca. Widzimy to widzieliśmy to na tym wywiadzie i wiemy, jak on spotykał się z młodymi ludźmi, co do nich mówił, że są nadzieją świata.
Tak samo w was również pokłada swoją nadzieję i będzie was zawsze prowadził, jeżeli będziecie się do Niego uciekali, bo On jest błogosławiony. Można się modlić za Jego wstawiennictwem do Pana Boga.